Witamy w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Kamieniu Małym. Dni Otwarte 2023. Hania, na jakie my kierunki mamy tutaj?
Weterynaria, gastronomia jest architektura krajobrazu, rolnik i energia odnawialna.
No tak. A ile nasza szkoła ma już lat?
60.
60, dobry wynik. A ile my mamy teraz uczniów?
Coś około 300.
300. Kurczę, bardzo dużo. Ale moglibyśmy mieć więcej. Zapraszamy.
Tutaj mamy boisko szkolne, mamy kort do tenisa oraz <laughs> boisko do piłki nożnej, koszykówki oraz piłki siatkowej, ale no co mogę powiedzieć, tutaj pan Czarnecki gra razem z chłopakami z naszej trzeciej i czwartej klasy, więc są też zajęcia pozalekcyjne. W czasie, no jak uczniowie już mają koniec lekcji z internatu, zazwyczaj uczniowie przychodzą sobie, grają w piłkę, w tenisa.
Julka, jak wygląda atmosfera w naszej szkole?
Hania, powiem ci tak, atmosfera jest fenomenalna. Powiem ci, po prostu jak przyszłam tu pierwszy raz we wrześniu, byłam zakochana w tej szkole. Powiem ci, atmosfera jest super.
No to świetnie. A powiedz mi, jak relacje międzyuczniowskie u nas wyglądają?
Relacje między uczniami, powiem ci szczerze, Hania, że no nie mogę. <laughs> Powiem szczerze, że pomiędzy mną a koleżankami z klasy jest na pewno super, a pomiędzy kolegami a koleżankami z innych grup powiem, że jest też fenomenalnie.
Mhm, rozumiem. A co sądzisz o nauczycielach w naszej szkole?
Nauczyciele to w ogóle... Tak o. Uwielbiam. Najbardziej lubię panią od plastyki.